8 maja, jak co roku, ulicami europejskich stolic przeszły parady Schumana. Również na ulice Warszawy wyszedł tłum rozradowanych ludzi, by świętować europejską rewolucję proletariatu, która dziś wyraża się w krótkim, ale jakże wymownym słowie Unia. To dzięki niej lud pracujący miast i wsi może spokojnie patrzeć w przyszłość. Wyzwolone z sideł imperializmu państwa takie jak Grecja, Hiszpania, Łotwa, Rumunia dziś wspólnie dziękują za dobrobyt, jaki przyniosła ze sobą nowa epoka. Również i my dziękujemy za przyjęcie nas do grona narodów wyzwolonych od faszyzmu, homofobii i nietolerancji. Idziemy bowiem słuszną drogą, posiadamy pewnych przyjaciół i wiernych sojuszników. Przewodzi nam niezwyciężone słońce Peru.